Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski, a to jest już jedenaste wydanie Prasówki. Zaczynamy. Pierwsze, pierwsze, co dla Was przyszykowałem, to informacja o szkoleniu dwudziestego ósmego marca o dwudziestej. Łatwo zapamiętać, bo to jest dzień po moich urodzinach. Jest szkolenie z wykorzystania sztucznej inteligencji przy tworzeniu testów automatycznych w Cypress. Szkolenie jest darmowe, robione jest przez Fabrykę Testów. Link do zapisu w opisie i tam prawdopodobnie będzie wykładał Paweł Zwierzchowski. Także zapraszam do tego szkolenia, jeżeli chcecie wiedzieć, jak sobie ułatwić życie i jak wykorzystać sztuczną inteligencję, zanim to sztuczna inteligencja nie wykorzysta Was do automatyzacji testów, to zapraszam. I to miało być śmieszne, mam nadzieję, że jest. Dobra. E, <laughs> kolejny ciekawy, tym razem ciekawy film jest od Bartka Kity, który napisał e, program do sprawdzania biletów, zabawił się w automatyzację e, konduktora, a chodziło o to, że nie mógł dostać biletów na testFest e, tegoroczny i zrobił automat, który wchodził na stronę i sprawdzał, czy bil- jakiś bilet nie jest e, dostępny. E, To szkolenie, które na- nagrał, jest o tyle fajnie, że pokazuje i automatyzację, i to, jak to się mm, spina w różnych systemach z wykorzystaniem e, Make, kiedyś Integromat. Tak, żeby to było, tam chyba też są wysyłanie es em esów z powiadomieniem, cuda nie widzę. W każdym razie Bartek zrobił kawał dobrego materiału na temat tego, jak można automatyzację wykorzystać nie tylko przy testach, ale też dla własnych korzyści. Natomiast z tą historią mi się przypomniała inna historia mojego znajomego, który w czasach, gdy paczkomatów nie stawiali wszędzie jako ogrodzenia, tylko trzeba było długo czekać na nie, to on właśnie zhakował ich system, zhakował w cudzysłowie, bo po prostu zrobił automat, który zgłaszał zapotrzebowanie w danej lokalizacji, czyli pod jego blokiem, na paczkomat i się doczekał dość szybko dzięki temu. Także zapraszam do tego filmiku, żeby obejrzeć linki w opisie. Dobra. Kolejny ciekawy artykuł to jest, <laughs> dlaczego Google inwestuje tylko pięć procent w testy end-to-end. No i tam jest, w artykule jest opisane, jak to w dwa tysiące piątym Google w ogóle miał problemy z wydawaniem e, nowych rzeczy, nowego wdrożenia upgrade'ów i tak dalej, bez w ogóle cofania tego, co wytworzyli z produkcji, bo tak słaba była jakość. I oni na początku stosowali model e, stożka z lodem, czyli że te unitowe testy to był procent tylko wykorzystywany i im wyżej, tym więcej. I na końcu były te testy end-to-end, które w ogóle były bardzo duże i kosztowne. No i oni to odwrócili i zrobili taką klasyczną piramidę, że właśnie unit testy to jest osiemdziesiąt procent i to jest automatyzacja.
No i im wyżej, tym te testy zajmują mniejszy, mniej procent jest ich zautomatyzowanych, z tego względu, że one są i najtrudniejsze i jakby pokrywają kilka procesów, a nie tylko jeden, gdzie w jednostkowych można jeden proces tylko pokryć. I właśnie dzięki temu udało im się uzyskać wyż-, wysoką jakość przy, przy niskim budżecie. Bardzo fajny, ciekawy artykuł, jak to gdzieś tam się zmieniło i jak firma jedna z większych dba o tą jakość. Kolejny artykuł, który dla Was przygotowałem, jest szczególnie dla osób, które zaczynają jakby przygodę z testowaniem i tutaj jest artykuł o tym, co trzeba zrobić, zanim się zgłosi błąd, czyli pewne kroki, żeby się upewnić, że na pewno to, co zgłaszamy, to jest prawidłowo zgłoszone i, i ma sens. Także dla osób początkujących jak najbardziej fajny artykuł. Ko- kolejny artykuł mówi o tym, jak należy zmienić podejście i jak tester powinien się zmieni- zmienić w, w organizacji, żeby mm, ogólnie jakość była lepsza. Szczególnie jeżeli wy- wykorzystujemy model DevOpsowy i te testy można trochę przesunąć w lewo, przez co tester z roli typowego bramkarza, który dba o to, czy dane wymagania są spełnione, jest, zaczyna działać proaktywnie, bo teoretycznie ma na to czas i zaczyna sprawdzać, sprawdzać, jak to oprogramowanie ma się do tego, jak użytkownik będzie z niego korzystał. Trochę tak dziwnie to brzmi, natomiast to jest przyszłość, do której dążymy. Są na pewno firmy, z których korzystają, natomiast ja ciągle z tym podejściem mam jakieś takie wewnętrzną sprzeczność, bo zawsze gdzie ja trafiam, to nie wygląda tak słodko i, i, i trzeba walczyć o, o cokolwiek. Natomiast to jest przyszłość, do której dążymy. Warto przeczytać. Weźmy pod uwagę też, jaka to firma napisała tego posta i co chciała tym uzyskać. Kolejny artykuł to jest wywiad z Sebastianem Jakubiakiem, który jest dość, który jest znany z wdrażania, wykorzystywania sztucznej inteligencji do różnych procesów, ale generalnie jest ciekawy z nim wywiad na temat tego, jak inteligencja, jak sztuczna inteligencja wpłynie na nas, na nasze zawody. Tutaj Sebastian pokazuje, że to nie jest tak, że zaraz wszyscy stracimy pracę, że w przeszłości też były zawody, które, które były, a dzisiaj już ich nie ma. Też nie oznacza, że to będzie jakaś rewolucja, że z dnia na dzień, nie wiem, pół świata straci pracę, tylko będzie raczej ewolucja. I do tego też mówi, że pierwsze maszyny, takie coś a la ChatGPT, po tym jak zostały stworzone i nie miały żadnych barier w przyjmowaniu, analizowaniu tego, czym były karmione, stały się strasznie rasistowskie i musiały zostać wyłączone, więc To nie jest tak, że, <laughs> że sztuczna inteligencja się nie uczy, jest super ekstra inteligentna, też mamy na nią wpływ, więc nie piszmy do niej bzdur. Natomiast artykuł jak najbardziej warto, warty polecenia, żeby popatrzeć na ten temat z innej strony. I na koniec przygotowałem dla Was, znaczy nie ja przygotowałem, a w zasadzie, a w zasadzie Maciej Wyrodek zrobił podsumowanie z tegorocznego testFest. Jeżeli nie byliście, to przynajmniej warto jest posłuchać, co było, co było, co tam się działo, jakie było prelekcje, czy było warto, czy nie. Ja wam tego nie zdradzam, musicie zobaczyć odcinek, odcinek Macieja Wyrodka. Natomiast no, ja nie byłem na testFest, natomiast będę na Warszawskich Dniach Informatyki, które odbędą się trzydziestego pierwszego marca. Tam jest dwa dni, jeden dzień jest online, gdzie mamy V O D, możemy sobie wszystko oglądać, natomiast pierwszego kwietnia jest spotkanie w Warszawie. Na pewno będę na występie offline, chociaż zapomnieli o mnie i później mi przysłali maila, że jednak mam prelekcję, znaczy mam te wideo do nagrania. Natomiast pierwszego jest spotkanie offline, ale nie wiem, czy na nim będę, natomiast jak najbardziej polecam Warszawskie Dni Informatyki. To tyle w tym wydaniu. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie.